Witajcie. Dzisiaj też nie będzie rembertowskich pogaduszek, bo jest jednak o czym mówić. I to są dwie dość istotne sprawy. A mianowicie wczoraj szef Organizacji Zdrowia, pan Tedros Ghebreyesus, zarządził samodzielnie, osobiście, jednoosobowo, że trwa stan zagrożenia tak zwaną małpią zarazą. Podjął tą decyzję po tym, jak na całym świecie zanotowano 16,5 tysiąca przypadków, z czego 5 przypadków śmiertelnych i wszystkie w Afryce. Warto tu przypomnieć, że choroba ta znana jest już od lat 50. i występowała w Afryce, występuje w Afryce endemicznie. Raczej nie powoduje ciężkich problemów, a zakazić się można zasadniczo na dwa rodzaje, a mianowicie albo przez kontakty seksualne, albo jedząc niedogotowane mięso tych zakażonych małp. Jak widać, nie jest to choroba, która zbiera ogromne żniwo na świecie, jak chociażby nowotwory, choroby krążenia, a z chorób zakaźnych gruźlica. Niemniej jednak nie mamy zagrożenia gruźlicą, nie mamy zagrożenia AIDS, a mamy natomiast zagrożenie małpią grypą. Badania wykazały, że pośród osób, które na tą chorobę zachorowały, 98% to osoby homoseksualne i biseksualne, a pozostałe 2% to osoby, które z tymi heteroseksualne, które utrzymywały kontakty z osobami biseksualnymi. Tak więc wydawać by się można, że stara metoda, stare twierdzenia dotyczące zapobiegania problemom przenoszonym w ów sposób można bardzo łatwo ograniczyć, chociażby wstrzemięźliwością i uczciwością, powiedzmy sobie. Niemniej jednak to zostało, takie polecenie zostało wydane, przy czym z tego co wiadomo, Komisja Zdrowia Narodów Zjednoczonych opowiedziała się przeciwko. Trzeba stwierdzić, że Komisja Zdrowia podjęła od momentu, kiedy zyskała taką możliwość, decyzję o ogłoszeniu stanu zagrożenia, czyli od chyba 2004 czy 2005 roku, już 5 razy, z czego warto przypomnieć takie klęski, które miały zdziesiątkować ludzkość, jak grypa ptasia, jak wirus Zika, wirus Ebola i nie pamiętam jeszcze jednego, ale w każdym razie dał podobne rezultaty jak i te choroby. Wydaje się więc, a co to oznacza w praktyce? Oznacza to w praktyce, że należy przestać leczyć inne choroby i zająć się tylko taką chorobą, a także jest akt drugi, a mianowicie praca nad szczepionkami i nakazy szczepienia się. Przy czym, co ciekawe, o ile wcześniej mądrzy lekarze wskazywali, że osoby zaszczepione na ospę, jak większość Polaków starszego pokolenia, na pewno tej formy małpiej zarazy, małpią zarazą się nie zarażą. Niemniej jednak tutaj są już specjalne, eksperymentalne szczepawki, co do których, jak jasno wypowiedział się przedstawiciel do spraw medycznych, niejaki pan, który się nazywa Tim Nguyen, będzie to akcja szczepienia, będzie jednocześnie badaniem klinicznym, które ma sprawdzić, czy szczepionki się sprawdzają, czy nie. A więc widzimy ciąg dalszy. Człowiek ma występować w roli świnki morskiej w czasach, kiedy walczymy o to, żeby nawet świnka morska nie była zwierzęciem doświadczalnym. Człowiek natomiast ma być przeznaczony do prowadzenia badań, no i oczywiście do tego, aby ktoś mógł na tym zarobić. Kochani, ja myślę sobie, że jeśli chodzi o taką narrację, to najlepszą kuracją będzie szklanka zimnej wody. Jednak to nie wszystko, o czym chciałam wam dzisiaj powiedzieć. A mianowicie dzisiaj na moim ulubionym kanale Radio Radio wypowiadał się jeden z najlepszych, w mojej opinii, włoskich lekarzy, psychoterapeutów i jednocześnie ekspert sądowy w sprawie psychologii, powiedzmy sobie, kryminalnej, a mianowicie pan profesor Alessandro Meluzzi, który mówił o tym, co się dzieje z punktu widzenia właśnie psychoterapeuty i specjalisty od kryminologii. A mianowicie stwierdził on, że świat znalazł się w czymś w rodzaju hipnozy, bardzo umiejętnie przeprowadzonej odpowiednimi środkami. Ale przypomniał, że jak wskazuje nauka, w społeczności mniej więcej od 10 do 15% jest całkowicie odpornych na hipnozę i nie istnieje sposób, aby ludzi tych w stan hipnozy wprawić. I właściwie powinniśmy liczyć na to, że właśnie ta zdolność normalnego osądu potrafi pomoże nam przetrwać i że te 10-15% ludzi wystarczy, aby ludzkość przetrwała i nie dała się zniszczyć, przynajmniej moralnie. Doktor Meluzzi wspominał, że zmusza się nas do myślenia bipolarnego. Jedynie na zasadzie, że coś szkodzi lub nie, że coś jest groźne lub nie i pogodzenie się z coraz to wyżej podnoszoną poprzeczką. Jednocześnie zwrócił uwagę, że jeśli chodzi o dobór ludzi do wysoko wyspecjalizowanych służb, to wybiera się celowo ludzi, którzy hipnozie nie ulegają, po prostu dla bezpieczeństwa. Jest to jeden z podstawowych egzaminów i ludzi, którzy nie dadzą się zasugerować, bo wtedy trudno, aby zmienili swego pracodawcę na przykład. Wydaje mi się, że to jest bardzo istotna sprawa. Jeśli interesuje, a i jeszcze, że ludzie w grupie zaczynają myśleć inaczej. Istnieje bardzo poważna praca, którą znają wszyscy socjologowie i psychologowie. Jest to książka badacza Gustawa Le Bon, która się nazywa Psychologia tłumów. Aczkolwiek współczesna psychologia nieco zmieniła podejście, niemniej jednak podstawowe fakty pozostają zawsze takie same. Tłumem o wiele łatwiej operować niż indywidualnymi jednostkami i łatwiej jest drogą specjalnych działań doprowadzić do pewnych pożądanych rezultatów. I ja powiem, ta dzisiejsza rozmowa przypomniała mi jeden z, moim zdaniem, najważniejszych utworów w polskiej literaturze, powiedziałabym utwór proroczy, a mianowicie Wesele Wyspiańskiego. Bardzo chciałabym was namówić, aby mając chwilę czasu, choćby siedząc pod przysłowiową gruszą albo na plaży, gdybyście mogli Państwo sięgnąć po Wesele i poczytać. Dlatego, że wydaje mi się, że jest to dokładne przedstawienie tego, co nas otacza. Ów chocholi taniec, owa wypowiedź mego dziadka piłą rżnęli, myśmy wszystko zapomnieli. I tego, i co, słów Czepca, że panowie dawno mogliby, wszystko mogliby mieć, ino im się nie chce chcieć. I to, wydaje mi się, są bardzo ważne słowa. Tak samo jak słowa, że serce to Polska właśnie.
I mamy jeszcze trochę czasu, aby pomyśleć, aby powalczyć, aby się nie dać. Dlatego wierzę, że, jak mówiłam, człowiek uprzedzony jest na wpół uratowany. A, i jeszcze, co powiedział profesor Meluzzi na zakończenie swojej wypowiedzi. A mianowicie, że jemu ta sytuacja przypomina przebieg rozwoju wrzoda na ludzkim ciele. A mianowicie obecnie często stara się na pierwszy znak stanu zapalnego podaje się antybiotyki i stara się ten stan zapalny zlikwidować. Aczkolwiek często choroba powraca. Natomiast w dawnych czasach czekano, aż zebrała się ropa i wtedy przykładano rozgrzewające opatrunki ichtiol po to, żeby wrzód pękł i żeby rana się oczyściła. I profesor Meluzzi mówi, że jest to o tyle smutne, że właściwie można liczyć na reakcję społeczeństwa wtedy, kiedy już naprawdę będzie bardzo źle. A więc im szybciej będzie bardzo źle, tym szybciej społeczeństwo zareaguje i tym większa szansa, że uda się wrócić do normalnego, dobrego świata, w którym człowiek człowiekowi będzie bratem, a nie wrogiem. I to tyle na dzisiaj. Miłego niedzielnego wieczoru, kochani.